Zapraszam na nowy odcinek. Będę dziś robił doświadczenie z magnesami i z opiłkami. Już jak mówiłem, będę dziś robił jeża z magnesu i z opiłków. Tylko teraz pokażę wam coś. Jeszcze, zapomniałem dodać. Jeszcze będę robił w wodzie. No, proszę. Za chwilę pokażę. Oczywiście, jak się da go tak, nie spadnie. Widzicie, ja go potrząsam, nie spada. Dotykam, nie spada. Jak? Jak to zrobić? Po prostu trzeba dać magnes pod kartkę i się da. No, teraz dam to do pudełka. Na razie magnes jest niepotrzebny do wsypywania. Kartka jest niepotrzebna. Wraca magnes. O, tu mamy jeża. Taki jeż. No. Potrząsam, nic. Tak wygląda. Teraz dam do wody. Jak już mówiłem, zrobię go w wodzie. Więc... A, zapomniałem dodać. W tamtym jeszcze nie nagrywałem oczywiście. Robiłem eksperymenty z opiłkami w wodzie. No tylko zapomniałem o tym i po prostu zardzewiało, no i nie chciało się zmyć. Ale dobra, nic to nie przeszkadza. Nie przejmujcie się tym za bardzo. O, tu się nam dorobiło takie kropelki, a teraz voila. Proszę bardzo. Jeszcze jest taki. O.
Teraz zobaczycie coś. Voila. Dobrze się kartka nie zamoczyła, ale kurczaczki. Co to się dzieje? O, więc to się nie przydało. Pomyślcie dlaczego. Bo to jest metal, a to jest magnes. Mówię teraz, gdzie kupiłem opiłki i magnes. Magnes kupiłem na Temu, opiłki kupiłem na Allegro, a kubek po prostu miałem, ale zapraszam do widzenia, podobało się? No i zapraszam na kolejny odcinek.